Elo, elo, trzy dwa zero, jestem Zenek, dzisiaj będzie kolejna arenka, zaczynamy. Okej, zainstalowałem sobie taki program, który pozwala oceniać karty, on się nazywa Hard Arena. Mm, zobaczymy, jak on będzie działał. No dobra, kogo by to wybrać? E, szamana? Chyba szamana wybiorę.
Piorunie, ziemio i ogniu, wzywam was!
Szaman i... Mag? Chyba maga. Nie, yeah, pokazuję, okej, wartości kart. Co jest najlepsze z tych trzech? Onyksja, dowódczyni Si- Sivara, Kokiete, Kokieterka, gwia, gwiazda kabaretu. siedemdziesiąt dwa. Co ona robi? Gdy znajduje się w twojej ręce, rzuć dwa zaklęcia z różnych szkół zaklęć, e, aby, prze, aby przemienić. osiem osiem. Zryw. Niewrażliwość, gdy kontrolujesz piskle. Okrzyk bojowy przyzwij sześć piskląt dwa jeden ze zrywem. Ej, to dobre. Dobra, bierzemy ją. Co dalej? Lodo, lodo ozdo, ozdoba. Przyzwij dwa żywiołaki dwa cztery z prowokacją i opisem agonia. Otrzymujesz cztery punkty pancerza. Ten ma pięćdziesiąt jeden, a co on robi? Gdy dobierasz jakąkolwiek kartę, zamień ją w tymczasową. Aha. No dobra, weźmiemy to. Mm, ta jest number one. Słodzony śnieżnik. Miniaturyzacja okrzyk bojowy, otrzymujesz dwa losowe tymczasowe zaklęcia lodu. Trójka, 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 dwie same trójki. No dobra, weźmiemy to. Basen pływowy. Basen pływowy najlepiej oceniony. Odkryj zaklęcie kosztujące trzy lub mniej. Po rzuceniu zaklęcia otwórz basen ponownie. Czy tego ziomka ze zrywem. Gdy atakuje i zabije stronnika, może zaatakować ponownie. Hmm. No dobra, weźmiemy ten basen. Razem. Co to jest? Zapełnij twoją planszę losowymi nagami. Ej, to jest dobre. Dobra, weźmiemy to. Eee, co dalej? Co dalej? Mm, to ma wulkan z, z proszku do pieczenia. Kradzież życia. Zadaj dziesięć punktów obrażeń, rozdzielając rozdzielonych losowo pomiędzy wszystkich stronników. Przeciążenie jeden. No dobra, niech to będzie.
No tu same lipne karty jakieś, kuźwa. Duchowy wierzchowiec. Daj stronnikowi jeden dwa oraz odrodzenie za, oraz obrażenia zaklęć plus jeden. Gdy zginie, przyzwij duchowego raptora. No dobra, niech to będzie. Naga. Okrzyk bojowy, odkryj kartę z twojej talii. Jeśli udało ci się rzucić zaklęcie, mając tę kartę w ręce. A dwójeczka? Ukrycie. Atakuje każdego stronnika zagranego przez przeciwnika. No dobra, weźmiemy to. Pocisk degradujący. Pociski degradu-, degradujące. Eee, wystrzel trzy pociski w losowych wrogich stronników. Przemień, przemieniają się w stronników kosztujących jeden mniej. O, to dobre. Dobra, co dalej? Tak jest, ten żywiołek jest najlepszy, zamrożony. Totem, proszę bardzo, czy ja chcę totem? Znowu lo, lo, lodo ozdoba. To jest dobre. Dobra, burza z piorunami chyba będzie najwyżej oceniona, tak jest. sto trzynaście. Zadaj trzy punkty obrażeń, obrażeń postaci. Jeśli zginie, przyzwij żywiołaka wody trzy sześć, który zamraża. No dobra, weźmiemy to. Kielich bryzy. Rozdziel losowo dwa punkty obrażeń między wszystkich wrogów. To jest napitek, dobra, to weźmiemy to. To jest same dobre karty. Okrzyk bojowy, dobierz zaklęcie lodu na początku twojej tury. Twoich tur. Zmniejsza jego koszt o jeden. Dobierz zaklęcie lodu. Na początku twoich tur zmniejsza jego koszt, jego koszt o jeden. No dobra, niech to będzie. Tutaj portal będzie najwyżej oceniony pewnie. Tak jest, to weźmiemy portal. A, zarobiony peon. Agonia, twoja następna lokacja kosztuje dwa mniej. Dobra, mam lokację, więc jakoś to się kombi z tą lokacją, powiedzmy. Znaczy nie jakoś, tylko na pewno się kombi. Tutaj są lipne karty. Znowu wulkan. Zada dziesięć obrażeń rozdzielonych losowo pomiędzy wszystkich stronników.
No dobra, weźmiemy wulkan, będzie jakiś A O E. Zapełnij twoją planszę losowymi nagami. Dobra, niech to będzie, razy dwa. Eee, lepimy bałwana. Przyzwij bałwana trzy trzy, który zamraża. Dodaj kartę lepimy bał... bałwanko kłótnika? Do twojej jakaś karta z jakąś, jakąś dziwną nazwą, nie, nie, nie wiem jak to przeczytać. Eee, dobra, to weźmiemy tego bałwana. Parzący gejzer. Zadaj dwa punkty obrażeń, wyłów kartę. Umieść ją na szczycie, dobra. Zadaj dwa punkty obrażeń. No niech to będzie. Jakiś murlok. Za trzy, dwa, pięć. Dobre statystyki. Na koniec tury, tury dodaj rojnika piranii jeden jeden do twojej ręki. Łogi dogi, może być. Skopiowana stylówka. Przemień stronnika w losowego stronnika kosztującego jeden więcej, a następnie przyzwij jego kopię. Ej, to dobre. Sporo zaklęć. O, okrzyk bojowy dobierz sekret. No, sekretów żadnych nie mam, więc whatever. Błockowisko. Przemień przyjaznego stronnika w kosztującego jeden więcej. Okidoki. Za cztery. Mini-, miniaturyzacja. Okrzyk bojowy do twoje, daj twojemu bohaterowi plus jeden do ataku oraz furię wichru w tej turze. Dobra, dobry stronnik, nie ma co. Znowu burza z piorunami. Ale naga, ma sto pięć, a co ona takiego robi? Okrzyk bojowy daj do ręki na, na gusia jeden jeden, odkryj zaklęcie kosztujące trzy lub mniej i naucz go, naucz go niego. Dobra, czy ja chcę to, czy ja chcę burzę z piorunami? Chyba burzę z piorunami wezmę jednak drugą. Chociaż tego A O E mam dość sporo, cholera, po co to brałem? Mogłem, tam, mogłem wybrać faktycznie tego typa. Kombinacja odkryj zaklęcie maga. Gorejąca zadać dwa punkty obrażeń, przyzwij odpowiadającą mi liczbę żywiołaków jeden jeden. No dobra, niech to będzie. Ło, tu same dobre rzeczy. Portal, zamieć. Same zamieć tak nisko oceniona? Zadaj sześć punktów obrażeń przez losowego stronnika kości sześć. Dobra, nie będzie portal.
Za cztery. Ile ja mam kart za cztery? Nie widzę, zasłania mi to. Ile mam kart za cztery? Raz, dwa, trzy, cztery. Dwójek mam mało, strasznie. Erupcja magii. Przyzwij dwa. Żmije many jeden, trzy. Ej, to dobre jest. No dobra, niech będzie. No dobra, zobaczymy, co ja tą talią zadziała. Mam mało dwójek w tej talii, tylko trzy. Trzy dwójki, to na trójek, trochę czwórek. <laughs> No dobra, zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Thrall kontra Irel!
Walczę w imię honoru.
Za zgładziciela!
Wymienimy to wszystko. Wow, same zaklęcia. <laughs> Coś, czy tym dekiem nie poszaleję zbyt. Za dużo tych zaklęć tutaj jest. No naprawdę? Kolejne zaklęcie?
To nie ty wybierasz różdżkę, głuptasku.
No come on, serio?
Gotowe.
Dobra, zróbmy tak. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Miecznik. Jakie to ma statystyki? dwa, trzy. I coś tam jeszcze robi? Jak się był, był w kartę. Jeśli to pirat, daj broni oraz temu piratowi dwa do ataku. Lepimy bałwano krutnika.
Gotowe.
Bałwano. Przyzwij bałwano krutnika sześć sześć, który zamraża. Daj kartę. Lepimy bałwano w bałwano ogra do twojej ręki. No dobra, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ciekawe to zaklęcie. Sekretów żadnych nie mam. Tam mi tutaj jakiś sekret daje za darmo. Dobiera. Ale sekretów nie mam żadnych.
Dobra. Co ja chcę zagrać? Żywiołaka, jeśli zginie trzy, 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 sześć żywiołaka, ale muszę zabić go, a nie zabiję. Dobra, zagramy tak.
Wyjątkowe odkrycie!
Gotowe.
Zamrozimy typa i nie będzie mógł atakować.
Mm, brak śladów zużycia.
Dobra. Co ja chcę zrobić? Dodać trzy punkty obrażeń, jeśli zginie. Znaczy postaci, jeśli zginie, przyzwij żywiołaka. Dobra, to zrobimy tak.
Ja to pierwsza znalazłam!
Tak. I tak. Let's go.
Gotowe.
Hmm. Ja chcę burzę z piorunami zagrać? Tylko co za trzy? Odkryj zaklęcie kosztujące trzy lub mniej. Po rzuceniu zaklęcia otwórz basen.
Tak sobie myślę.
A, come on, serio, dobierz kartę, ta karta kosztuje trzy, no co za lipa.
Gotowe.
Co za lipa.
Tak sobie myślę.
To zagramy. Burzę z piorunami? Weźmiemy burzę z piorunami kolejną.
Gotowe.
Dobra, let's go.
Nigdy nienasycone.
Gotowe.
Tajemnicza ku... Jaka jest twoja moc?
Raz na fali, raz pod falą.
Serio? Dobra. Co ja mogę zrobić?
Prowadźcie mnie, żywioły. Prowadźcie mnie, żywioły.
Dobra, zakończymy tą turkę na tym. No seriously? I co ja chcę zrobić? Burzę z piorunami zapodać mu? Druga burza z piorunami.
Eee, daj stronnikowi obrażenia zaklęć plus jeden. Gdy zginie. No tak, to mogę najpierw zagrać. Gdy zginie, przyzwij duchowego raptora.
Gotowe.
Let's go. Duchowy raptor. Raptor Bur... Brukana. Niezły ten raptor, nie ma co. I co to zrobi? Zadaj trzy punkty. Obrażeń. O Jezu, jaka lipa, pierdziela.
Prowadźcie mnie, żywioły. Prowadźcie mnie, żywioły. Gotowe. Daj temu stronnikowi turę na przygotowanie.
Bałwana mogę przyzwać za sześć. Ile ma tego leczenia w mordę jeża? Okrzyk bojowy. Co mi po tym okrzykach on nic nie zrobił? Bo nie mógł zrobić. No dobra, ruchy gościu, ma zero many. I co tu robić? Burzę z piorunami odpalimy.
Nice. Dobrze siadło, nie ma co. A ta jego broń mnie trochę denerwuje. dwa osiem, kurczę, wytrzymałość. I leczenie, no ja pierdzielę. Nie mogę tego targetować, co za lipa.
Mm, brak śladów zużycia.
Możesz kryć się za sługusami, ale i tak się
Nice.
Kartu, kartu, a czas ucieka.
znajdę.
Dobra, let's go.
Tombak prawdziwy w stu procentach.
No come on, serio?
Nie mam czasu na gierki.
Okej.
Gotowe.
Let's go. No szału nie ma, że tak powiem. No dużo zaklęć jest, za to nie mam stronników i tak naprawdę nie mam czym walczyć. No i spoko, czwóreczka.
Światło gaśnie, ale walczymy dalej.
G G coś czuję.
Jestem smoczą Pamiętajcie to sobie! Jeszcze nic nie widzieliście!
<laughs> Olbrzym.
Gotowe.
Grubo.
Raz na fali, raz pod falą.
No come on, naprawdę? Ja pierdolę.
Gotowe.
Let's go.
Skarb niegodzien pirata.
No i G G. Lipton. Coś cienki ten deck wybrałem chyba. Za dużo zaklęć. Dobra, dzięki wielkie, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Zobaczymy, jaki pójdzie, ale coś szczerze to będzie trzy zero. <laughs> Dobra, na razie.